Jeszcze będziemy grać i śpiewać. Przejdźmy sobie do nauki, już drugiej nauki o Bogu, o wierze lub o dobru, bo oczywiście jeśli ktoś z Was jest niewierzącym, mówi, że jest osobą niewierzącą, nie wierzy w Boga, to mamy nadzieję, że postępujecie uczciwie, dobrze, tak jak człowiek powinien postępować, jako dobry człowiek, żyć dobrze, żyć w zgodzie. I ważne, co ważne, żyć, nie żyć dla Boga, bo Bóg chce i co Bóg zrobi, co Bóg powie, tylko żyć dla siebie dobrze, a Bóg będzie z tego zadowolony. O co chodzi? Chodzi ogólnie, żeby jeśli komuś głodnemu niesiesz posiłek, to żeby ten posiłek nieść jako człowiek człowiekowi. Z dobrego serca, z dobroci, z chęci pomocy drugiemu człowiekowi. Nie by przypodobać się Bogu. Nie nieść posiłek, bo o, jak zaniosę posiłek, to Bóg będzie mnie lubił. Nie. Bądź człowiekiem zawsze i wszędzie. Bądź pomocny zawsze i wszędzie. Bądź dobry zawsze i wszędzie. Nie patrz na Boga, czy będzie cię lubił, czy będzie poklepywał cię po ramieniu. Nie oczekuj nawet, żeby być poklepywanym po ramieniu. Jeśli będzie potrzeba, jeśli będzie taka wola boska, to ci będzie błogosławił za to, co czynisz, za tą pomoc, co niesiesz, za te dobro, co niesiesz, za te serce, co niesiesz. Więc nie patrz, czy Bóg cię klepie po ramieniu, na przykład kiedy dajesz kanapkę osobie głodnej. Daj kanapkę osobie głodnej. Skorzystaj z tego szczęścia, bo oczywiście dając, ofiarując coś komuś, otrzymujemy ogromne szczęście. Od razu robi się lżej na duchu. Od razu robi się weselej, od razu jesteśmy szczęśliwsi. Odchodząc, mamy uśmiech na twarzy, że komuś pomogliśmy. To jest właśnie jedno z błogosławieństw, które właśnie otrzymujemy w danym momencie od Boga. Czyli te szczęście, radość niesienia pomocy innym. I dalej żyj tak, jak chciałbyś żyć, tak jak chciałbyś, żeby również inni żyli w stosunku do ciebie. Bo to jest ważne, że jeśli chciałbyś, żeby ludzie byli wobec ciebie mili, uczynni i pomagali ci, czy robili coś z dobroci serca dla ciebie, to sam czyń to samo. Nawet sam czyń pierwszy. Bądź tym pierwszym, który to uczyni.
Żeby człowiek, który mieszka obok ciebie, zobaczył i zrobił też coś dobrego, też coś z dobroci serca. I wtedy będzie to wzajemna dobroć, wzajemna miłość między człowiekiem a człowiekiem, która powinna być od początku naszego istnienia. I taka była na początku. Bo kiedy Bóg stworzył pierwszego człowieka, Adama, później Ewę, to ta miłość była wzajemna. To ta szacunek był wzajemny, to niesienie pomocy było wzajemne. Więc co się stało, że teraz tego nie ma? To się stało, że dużo ludzi pragnie robić coś, ale na pokaz. Robi coś dla samego siebie tylko. A człowiek nie żyje dla samego siebie. Bo gdyby człowiek miał żyć dla samego siebie, to wystarczyłoby stworzenie Adama. Nie trzeba by było tworzyć Ewy i później kolejnych ludzi, bo człowiek jakby miał żyć dla samego siebie, nie potrzebowałby kogoś innego. Ale nawet Bóg zauważył, że po stworzeniu Adama trzeba stworzyć kogoś jeszcze, bo człowiek nie jest w stanie przeżyć dla samego siebie. Bo nie tylko nie może żyć dla samego siebie, ale nie jest w stanie przeżyć dla samego siebie. Dla rozwoju psychicznego, intelektualnego i rozwoju miłosnego i tak dalej, i tak dalej. Człowiek nie jest w stanie przeżyć sam ze sobą. I to chyba też obserwujemy w dzisiejszym świecie, jak często osoby samotne, nie mające kompletnie nikogo, nie są w stanie normalnie funkcjonować, normalnie żyć i żyją o wiele, wiele krócej. I dlatego człowiek potrzebuje innego człowieka. Więc jak żyjesz, chcesz robić dobre rzeczy, to nie dla siebie. I świat się pogorszył, bo dużo ludzi pragnie robić dla siebie, nie dla innych. Bo myślą, że jak zrobią dla siebie jakieś rzeczy, to ich uszczęśliwi. Często jak już są bogaci, jak już mają dużo rzeczy, które nazbierali, ale nie mają rodziny, nie mają przyjaciół, zauważają, że tak naprawdę nie mają nic. Co z tego, że masz bogactwo, duży dom, samochody, 5 samochodów stoi. Co z tego, że masz dużo pieniędzy, wszystko, co sobie zapragniesz. Jak nagle człowiek orientuje się, że Tak naprawdę nie ma nic. Bo nie ma. Ma 5 samochodów, ale z kim ma się przejechać tymi samochodami, skoro nie ma nikogo? Ma duży dom, ale po co, jak nie ma dzieci, nie ma nikogo, z kim mógłby w tym domu żyć, tworzyć rodzinę. Ma pełno pieniędzy, ale co z tego, jak nie ma dla kogo wydawać i komu czynić jakąś przyjemność z wydawania pieniędzy, kupowania różnych rzeczy. I wtedy ludzie się orientują, jak ważne jest, żeby żyć dla drugiego człowieka. I często ci bogaci zakładają jakieś fundacje, inne tego typu rzeczy, żeby część z tych pieniędzy rozdawać czy oddawać na jakieś potrzebne cele, żeby być akceptowanym przez innych ludzi. Jest to poniekąd kupowanie sobie akceptacji, bo skoro do tej pory żyłeś i nie zauważałeś ludzi, bogaciłeś się i nie zważałeś na ludzi mieszkających wokół ciebie, to później, kiedy jesteś bogaty i zakładasz fundację, jest to jakby kupowanie potrzeby akceptacji od ludzi. Myślą, że zakładając taką fundację czy jakieś pomoce, robiąc jakieś pomoce, będąc bogatym, to ludzie powiedzą: oj, ten człowiek jest dobry, ten człowiek jest pełny miłości do drugiego człowieka, jest szczodrobliwy. Niestety nie. Niestety nie. Jest to jedynie kupowanie tej akceptacji, kupowanie miłości. Bo ludzie pamiętają, bo ludzie widzą, kto mieszka obok nich. I widzą również, że osoba bogata doszła do tego wszystkiego, nie zważając na ludzi, nie zważając na ich uczucia, nie zważając kim są, gardząc nimi. A teraz sama potrzebuje pomocy. I tu dochodzimy do tego, że osoba potrzebuje w tamtym momencie pomocy. Czy może się nawrócić? Może się nawrócić. Ale na pewno nie kupując sobie akceptację. Może się nawrócić, jeśli zacznie traktować ludzi dookoła siebie z szacunkiem. Jeśli zacznie żyć dla innych ludzi. Jeśli zacznie funkcjonować w tym społeczeństwie, które otacza taką osobę. Nie tylko jako bogaty człowiek wśród biednej społeczności, ale jako zwykły człowiek wśród biednej społeczności, który niesie to, co ma, żeby ofiarować innym, żeby Współżyć razem ze społeczeństwem i funkcjonować razem. Nie gardzić, a miłować. Jeśli taka osoba zrozumie, że nieważne jest bogactwo materialne, a ważne jest bogactwo miłości i wzajemnego szacunku człowieka do człowieka, wtedy ta osoba się nawróci. Ale też nie będzie to prędkie. Nieraz słyszymy o prędkich nawróceniach, szybkich nawróceniach, nawróceniach, które, można powiedzieć, przychodzą z dnia na dzień, gdzie człowiek czyniący jakieś zło, postępujący źle, nagle wychodzi, mówi: teraz stałem się innym człowiekiem, nagle się nawróciłem, nagle złapałem za jakieś pismo i o Bogu i nagle się nawróciłem. Nagle duch mnie nawiedził i się nawróciłem. Nie. Nie. To nie działa tak. To nie działa tak. Droga nawrócenia jest tak samo ciężka, a może cięższa nawet, i jest chyba raczej cięższa niż zejścia z drogi ścieżki Boga. Bo jak łatwo jest zejść ze ścieżki Boga? Wystarczy wyzwać kogoś, przeklnąć, coś ukraść, coś rozbić, napaść kogoś. Dużo rzeczy można zrobić od tak, by zejść ze ścieżki Boga. Ale jak wejść na ścieżkę Boga? Trzeba dużo starań i wysiłku, żeby wejść na ścieżkę Boga. Żeby Bóg uwierzył, że teraz ty to naprawdę ty. Że nie postąpisz źle. Lub jeśli będziesz w niektórych sprawach postępował źle, to będziesz rozumiał, że postąpiłeś źle i przeprosisz, porozmawiasz z Bogiem i nie zejdziesz, nie będziesz czynił dalej tego zła, zrozumiesz i będziesz postępował nawet tak, jakby chciał Bóg. To jest bardzo, bardzo ciężka ścieżka. Dlatego tak ciężko jest wielu z nas pozostać na tej ścieżce, a łatwo jest z niej zejść. I tak łatwo jest wielu głosić później: ja się nawróciłem. Ja też się nawróciłem. Ja też się nawróciłam. Ja też się nawróciłam. Łatwo jest. Bo łatwo jest z ust wydobyć: ja też się nawróciłem, czy ja też się nawróciłam. Łatwo jest.
Ale to nie jest nawrócenie. To nie jest nawrócenie. Łatwo jest chwycić za książkę o Bogu, łatwo jest chwycić za jakiś krzyżyk i powiedzieć: ja też się nawróciłem, mam książkę o Bogu, mam krzyżyk. Dzisiaj się nawróciłem, wczoraj się nawróciłem. Łatwo jest powiedzieć. Nie jest łatwo. To nie jest taka łatwa droga. Wykrzyczeć można. Jeśli ktoś chce nawet się nawrócić naprawdę, to nawet powinien wykrzyczeć, że chce się nawrócić, że się nawraca. Ale to wymaga dużo, dużo pracy, żeby tak się stało. To wymaga zrozumienia Boga, zrozumienia Jego ścieżki, zrozumienia, dlaczego człowiek zszedł z tej ścieżki, czyli dlaczego zszedłeś z tej ścieżki, co cię odciągnęło od tej ścieżki, co cię zwiodło z tej ścieżki i co złego zrobiłeś. Rozmowy z Bogiem o tym, co złego zrobiłeś i powrotu na tą ścieżkę i próby pozostania na tej ścieżce, pozostania z Bogiem. Jeśli to się uda, to pewnego dnia możesz zostać nawrócony ponownie. Możesz nawet nie zauważyć, że już jesteś z powrotem na ścieżce Boga. Dlatego też nieraz widzimy, jak niektórzy mówią, że się nawrócili, już nie będą czynić zła. Często tak jest w więzieniach. Już się nawrócili, nie będą czynić zła. Następnie wychodzą z więzienia i czynią kolejne zło. Czy takie same, czy inne, czynią kolejne zło. Bo nawrócenie nie jest łatwe. Bo Bóg nie jest łatwy. Bo wiara w Boga nie jest łatwa. Nic, co jest związane z Bogiem, nie jest łatwe. Zło jest łatwe. Zło można dokonać wszędzie i na każdy sposób. Ale powstrzymać się od zła To jest trudne. Nieraz sami widzicie w komentarzach pod filmikami widzicie, jak ciężko ludziom się jest powstrzymać od zła. Jak ciężko jest wyzwać, czyli jak łatwo im przychodzi wyzwać innego człowieka, jak ciężko jest się powstrzymać, jak ciężko jest przestać kłamać i kłamiące komentarze, jak przestać oszukiwać ciężko jest. Wiele rzeczy widzicie dookoła was, pośród bliskich, pośród znajomych, przyjaciół, rodziny, dalszych przyjaciół, w pracy, w społeczności, która was otacza, gdzie pójdziecie do sklepu, do urzędu, jak ciężko ludziom jest przestać kłamać, oszukiwać, wyzywać, poniżać, robić dużo złych rzeczy. A co dopiero o tych strasznie złych rzeczach. Strasznie złych rzeczach, które są kryminalnymi rzeczami. Przestępstwami popełnianymi przez okrutnych kryminalistów. Jak to powstrzymać? Pamiętajcie o tym, co tutaj powiedziałem. Jest to ważne, bo mniej więcej powiedziałem, że jesteśmy na ścieżce Boga. Bóg zesłał nas na ziemię, jesteśmy na ścieżce Boga. I wiele rzeczy nas odciąga od tej ścieżki. I nasz wybór jest, czy będziemy kroczyć po tej ścieżce, czy zejdziemy z tej ścieżki. Mam nadzieję, że nie zejdziemy z tej ścieżki. Mam nadzieję, że będziemy żyć w Bogu, a jeśli ktoś mówi, że nie wierzy, to mam nadzieję, że będzie żył w dobru i czynił dobro, które powinno być na ziemi.